Zużyte. Przestraszone. Zalane jadem i krwią. Zostajesz sam w domu. Sam w domu coraz bardziej i głębiej. Jest szczelina. Tam wejdziesz i udawać będziesz. Pytają i wcale nie chcą usłyszeć odpowiedzi. Czas potrzebuje czasu. Potrzebuje ochrony. Zapętlają się dni. Monosny, monotony. Gdzieś są maleńkie drzwi. Czy jest tu jakieś tylne wyjście? Patrzeć. Teatralnie, ale przecież prawdziwie. Nie pomyśleć, strach pomyśleć. Ślady czyje, słowa czyje, łzy czyje. <laughs> Mów jaśniej, weselej, do twarzy ci będzie. Moje włosy, moje brwi, moje rzęsy, moje oczy, moje usta, moje usta, moja dykcja, mój głos, moje wargi, mój nos, moje włosy, moje brwi, moje rzęsy, moje oczy, moje łzy, moje usta, moja dykcja, moje wargi, moje wargi,
Moje rzęsy, moje oczy, moje łzy, moje usta, moja dykcja, mój głos, moje wargi, mój nos. Zakwita, rozkwita, przekwita.
Zakwita, rozkwita, przekwita. Zakwita, rozkwita, przekwita, zakwita, rozkwita. Zakwita, rozkwita, przekwita, zakwita, rozkwita, przekwita, zakwita, rozkwita, przekwita, zakwita, rozkwita i kwita.
I kwita.